Słuchacze zadali tych pytań dość sporo. Ja parę wybrałem, ale powiem, że już na wiele odpowiedziałeś. W związku z tym postaram się je streścić. Ostatnie pytanie będzie dla mnie bardzo trudne, ale jestem belferem i musisz wybaczyć, że je zadam. Pytanie pierwsze. Kim jesteś? Wspinaczem, taternikiem, alpinistą, himalaistą? To kim jesteś?
Z facetem, który ma coś z głową. Ja jestem, ja jestem pruszkotem.
To gdzie rozpocząłeś owo swoje wspinanie się? No przecież nie w Szklarce Przygodzkiej.
A w Szklarce Przygodzkiej była kiecówka, potem było Strzeszów liceum, było harcerstwo z druhem pewnie tu obecnym yy, komendantem.
To z czym ci się kojarzy właśnie druh Staszek Stawski?
No, w, w, że tak powiem, ja zawsze tłumaczę, bo skąd się biorą, są takie pytania. Skąd się bierze, no nie wiem, moje podejście do góry, skąd się wziąłem w górę? Mówię, no rodzice nie, bo to <laughs> Pyry Poznańskie Doliny, prawda?
A może Bałczyna?
Może Bełczyna. Ale mówię, że ja trafiłem do wspinania przez harcerstwo. A, a każdy mówi, jak to możliwe, że przez harcerstwo? Ja mówię, nie bezpośrednio przez harcerstwo, ale harcerstwo spowodowało to, inaczej, zawsze odpowiadam odwrotnie, że gdyby nie harcerstwo, to bym nie trafił do wspinania. O, tak można powiedzieć. Ponieważ obozy, wyjazdy, poszanowanie przyrody, no, praca w zespole, yy, wyzwania, no to było potrzebne po to, że kiedy się zetknąłem ze wspinaniem, nie ja, tylko widziałem ludzi wspinających się, to myślałem, że to jest to. Ale z pewnością harcerstwo, okres liceum i obozów, w ogóle pracy harcerskiej, do dzisiaj mam przepisanego Baden-Powella w takim grubym zeszycie, który zamierzam w książce umieścić.
O, proszę.
Ręcznie przepisywaliśmy książkę, młodzi nie słuchajcie w ogóle. Ręcznie przepisywaliśmy książkę, pamiętam do dzisiaj taki rysunek, jak podchodzić jelenia. Od zawiecznej trzeba podchodzić, prawda? No więc cenne pamiątki, cenne wspomnienie, tak jak powiedziałem, gdyby nie harcerstwo i na drodze, że spotkałem druha komendanta, no wspaniały okres.
A doceniło cię harcerstwo? Doceniło cię.
No tak, mam krzyż, ale to nie jest ważne.
A kto ci wręczał? Dobra, pytanie następne.
Za dużo straciłem komórek. <laughs>
Czy to, co czynisz, to jest, czy pan to, co czyni, to jest zawód, sport, hobby, miłość, pasja, a może dar Boży?
Pasja, pasja. <laughs> Ja myślę, że pasja jednak, bo pasja od hobby się tym wyróżnia, że hobby można zmieniać, prawda? Co pół roku, co dzień, co pięć, co ileś. Natomiast z pasją człowiek raz się zaraża, to jest jak wirus, z nią się umiera właściwie. Jeśli ktoś nie, jak gdyby nie kontynuuje pasji, znaczy, że to była pasja. Pas, pasja może przerwać tylko śmierć.
Jakie cechy charakteru, jakie umiejętności musi mieć osoba, która chciałaby być wspinaczem, alpinistą, taternikiem i tak dalej? Jakie cechy charakteru?
<laughs> Przede wszystkim musi chcieć, <laughs> prawda?
Ale jak ma lęk wysokości, tu pani pisze.
Być. No, zdarzają się ludzie, którzy mają lęk wysokości i się wspinają. To nie jest przeszkodą. Oczywiście jest to utrudnieniem, ale nie jest to przeszkodą. Natomiast, bo ja wiem, no trzeba mieć taką chęć pisania, to jest, o czym wspominałem, takiej historii, próby realizacji, sprawdzania się. Dzisiaj młodzi mówią takie coś, sprawdzam, prawda? Człowiek idzie w górę i mówi, a sprawdzam się. To, to zabrzmi głupio, że to jest męskie, nieprawda, bo wiele dziewczyn się świetnie wspina w górach i tak samo mogą do tego podejść, no ale czasem człowiek tak chce sobie takie, poza tym wydaje mi się, że, że, że czasem potrzebuje mieć taką, o, odpowiem na pytanie, co trzeba mieć? Trzeba mieć duszę wojownika. Jak ktoś nie ma duszy wojownika, to na pewno się nie będzie wspinał. Bo do tego jest potrzebna taka, że człowiek musi ciągle coś zwojować, poza tym musi mieć taką zachłanność na emocje, właśnie na natężenie emocji, czyli musi coś dziać, musi oczywiście kiedyś się dziać nie gdzieś tam, tylko gdzieś ze mną, ja w kontakcie z, z liną, z partnerem, z górami, prawda? Czyli taka chęć przezwyciężania pewnych trudności, które sam sobie narzucamy. My mówimy czasem o tak zwanej, do wspinania, szczególnie w górach wysokich, trzeba mieć tak zwaną, y, uprawiać art of suffering, czyli sztukę cierpienia. Bo sztuka cierpienia to jest tak każda sztuka, bo można, dlaczego mówię, że to jest sztuka? Bo można cierpieć, może dawać to radość, bo jest, jest cierpienie, które co? Boli, prawda? Mówi, o, boli mnie, cierpię. Nie, ale jeszcze jest taka sztuka cierpienia, że ból związany z realizacją własnego celu daje człowiekowi radość. Bo wiadomo, że jak człowiek się wspina, to gdzieś tam to boli, że tak powiem, <laughs> prawda? Ale to daje radość, czyli wtedy mówimy o sztuce cierpienia. Czyli trzeba taką filozofię uprawiać.
Czy możesz określić poczucie, a właściwie uczucie rezygnacji? Co to znaczy uczucie rezygnacji?
No w alpinizmie lepiej tego nie mieć, dlatego że oczywiście są chwile zwątpienia.
Pani,
Tu się, to jesteśmy ludźmi tylko, prawda? <laughs> Jesteśmy poddani wszelkim wpływom różnych sytuacji, gdzie ktoś odchodzi, przyjaciel umiera, ginie. Ale to są chwilowe takie sytuacje, w których człowiek ma takie załamanie polegające głównie na tym, nie na tym, że rezygnuję, bo mnie się może coś zdarzyć. Nie, to z tego co ja wiem również to, znaczy to, czy to mnie, ale myślę wielu przyjaciół, to raczej się odbywa na zasadzie takiej niemocy, bo <laughs> proszę mi wierzyć, że ludzie, którzy się wspinają, cholernie wierzą w to, że zawsze sobie poradzą. To też jest taki element, który trzeba mieć gdzieś do wspinania. Trzeba mieć taką, a wiemy, że tak nie jest, ale trzeba mieć taką wiarę, że tak, zawsze sobie poradzę. I to jest właśnie ten moment, gdzie czasem mamy takie wątpliwości, że no wydaje się, że to jest niemożliwe, że coś stało, a jednak się coś stało. I wtedy człowiek tak opuszcza ręce i mówi, kurde, jednak się, nie wszystko zależy ode mnie. I wtedy są takie zwątpienia, chwile, że coś może, tragedia nie zależeć od nas. No ale oczywiście z czasem człowiek znowu myśli, że no, mogę przestać się wspinać. Wszyscy musieliby się przestać wspinać. Ci, co odeszli, z pewnością by tak samo kontynuowali drogę. No i jednak pasja powoduje, że jest to jakiś rodzaj wyboru drogi życiowej i trudno zawrócić z niej.
jak długo trwa przygotowanie wyprawy i jak sobie dobierasz przyjaciół?
No, problemy. Wyprawa długo, <laughs> przygotowania inaczej trwały w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych i teraz. Teraz trzeba mieć co? Paszport, grubą kartę kredytową i co tam jeszcze? I dobry rachunek, prawda? I wio. Także przygotowania <laughs> trwają bardzo krótko. Natomiast w naszych czasach tak, miesiącami trwały przygotowania, były inne czasy. Nic się, młodzi nie pamiętają, ale wtedy się nic nie kupowało, tylko wszystko się załatwiało, prawda? Do dzisiaj, jak się mówi, tam mówię, czy załatwiłem lodówkę, to syn mówi, jak to załatwiłeś? Kupiłeś chyba. A on mówi, no tak, kupiłem. No ale my tak, taki używaliśmy język, bo tak było, wszystko się załatwiało, prawda? Także to było dosyć uciążliwe załatwianie. Natomiast teraz to się wszystko skróciło. Natomiast drugie pytanie, jak dobierać?
A jak dobiera, dobierasz kadrę?
No kiedyś było dużo łatwiej jednak, dlatego że my wychowywaliśmy się w klubach wysokogórskich, które w tej chwili straciły swoją pozycję, jak gdyby swoją rolę, a w tamtych czasach one odgrywały, to to tak jak w harcerstwie i wszędzie, gdzie jest zespół, ludzie, instruktorzy, starsi koledzy, młodsi koledzy.
O U T W?
<laughs> W sposób tak, w sposób naturalny była przekazywane doświadczenia, etyka, wszystko, prawda?
Optymiści.
W klubach to się działo. Dziś, no niestety, ludzie się często spotykają w górach po raz pierwszy, nie muszą należeć do żadnych klubów. W związku z tym taka nastąpiła dosyć duża personifikacja działania i sukcesu, prawda? Już to kiedyś w naszych mediach górskich pisało się, że czy było napisane, że wrocławianie zdobyli Noszak. Dzisiaj wiadomość pod tytułem Wrocławianie zdobyli Noszak nie jest żadną wiadomością. Nazwisko, kto, ile ma lat, prawda? Czyli strasznie się spersonifikowało wszystko. Także na pewno trudniej w tej chwili jest dobrać y, zespół i no, niestety zdarza się, że ludzie nie zawsze, bo czasem najlepiej jest wyjechać z przyjacielem w góry. Czasem można go znaleźć w górach, ale to jest trudniej. Natomiast łatwiej jest oczywiście wtedy, kiedy ludzie się znają wcześniej z różnych gór, wspinali się w skałach, w Tatrach, w Alpach, w Dolomitach, potem jadą w Himalaje razem. To była lepsza, bezpieczniejsza droga z pewnością.
Pytanie przedostatnie. Czy wśród młodych zauważamy chęć, aby oni też uczestniczyli w wspinaczkach, byli taternikami, alpinistami? Czy, czy jest takie zainteresowanie?
Oczywiście tak, bo to widać po, po mailowych korespondencjach tych. Muszę powiedzieć, że młodzi ludzie fascynują mnie tym, że, że oni, oni wiedzą, co są wyzwania. Oni wiedzą doskonale, co to jest K dwa zima, co to jest Nanga Parbat. Także jak gdyby ta chęć pisania historii jest olbrzymia, natomiast dziś młodzi ludzie idą bardzo szybko, żądni sukcesu szybkiego, prawda? Na skróty, bo to już szybko, sukces, są sprawni, wysportowani, mocni, no ale brakuje im doświadczenia, czyli jeszcze brakuje im trochę tej cierpliwości.
No i pytanie ostatnie. Jakie masz plany na najbliższy okres, czyli na ten rok?
Każdy alpinista zawsze mówi, nie da się zabić. To jest pierwszy plan.
No to ja jeżdżę, ciągle jeździmy gdzieś tam. Teraz od paru lat jesteśmy zajęci taką mm, eksploracją na szczyty dziewicze, bo mówimy wszyscy o tych wysokich górach, prawda? A w Pakistanie, w Hunzie, tam przy granicy chińskiej na północy są jeszcze doliny ze szczytami sześciotysięcznymi, w ogóle niedotkniętymi przez człowieka. Więc staramy się tam jeździć na eksplorację, bo to też jest takie uczucie trochę, gdzie człowiek pierwszy raz wchodzi na szczyt, ma świadomość, że zdobywa, że nikogo tam nie było. No, takie fajne dosyć. Tutaj tam co roku staramy się. No i jeszcze oczywiście jesteśmy cały czas zajęci tą kończącą się eksploracją zimową na najwyższych szczytach, bo ona z pewnością się przeniesie na niższe szczyty, ale no, jesteśmy na razie zainteresowani tym programem, który nadal jest realizowany. Zobaczymy, czy uda nam się uczestniczyć w podboju tych dwóch ostatnich.
Tu jest kamera i teraz będziesz do tej kamery patrzał, a wyobraź sobie, że tam jest chłopczyk, który ma na imię Józio, to nie ja, ale no tak ma na imię. Babcia siedzi w rzędzie trzynastym i dała mi przed wejściem kartkę z zapytaniem, czy może zapytać. No więc ja powiedziałem, zapytam, ale odpowiedź dla Józia będzie brzmiała konkretnie i wprost. Józio pyta: Panie Krzysztofie, idziecie w góry, jest zimno, trzeba się załatwić.
Myślałem, że będą pytania bardziej skomplikowane. Otóż okazuje się, że te czynności są bardzo banalne i najprostsze, bo naturalne. Powiedziałbym, że jest wiele innych trudniejszych niż akurat to.
Józiu, słyszysz?
Tym, tym bardziej, że muszę powiedzieć, nie wiem czy babci, czy Józiowi, że w górach wysokich w zasadzie my prawie w ogóle na wspinaniu się nie da jeść w ogóle powyżej siedmiu tysięcy organizm nie trawi. Głównie tylko się używa płynu, jakiś baton, czyli takie bardzo szybkie energetyki. Obecnie wszyscy chodzą z batonami energetycznymi, czyli w bazie nie ma problemu, a wyżej, proszę mi wierzyć, że naprawdę nie jest to żaden problem, ponieważ temperatura człowieka jest około trzydzieści siedem, <laughs> mimo że tam minus czterdzieści na zewnątrz, tak szybko nie zamarza.